W Meksyku główne obchody i celebrowanie pamięci o zmarłych przypadają w czasie trwania Dia de Muertos, a konkretnie pierwszego i drugiego listopada. Co ciekawe, przeciwnie do uroczystości odbywających się w Polsce, obchodzenie tego religijno-etnicznego święta ma swobodny i wesoły charakter. Jego znakiem rozpoznawczym jest zaś zwyczaj organizowania parad na ulicach, w których uczestniczą odpowiednio przebrani ludzie, przez co może budzić pewne skojarzenia z amerykańskim Halloween. Dia de Muertos obchodzi się przy tym w powiązaniu z katolickim Dniem Wszystkich Świętych, Todos los Santos, oraz przedchrześcijańskimi zaduszkami, Dia de los Fieles Difuntos. Dlatego też ze względu na swoją wielowymiarowość w niesamowity sposób łączy sferę sacrum i profanum. Tradycja obchodzenia święta Dia de Muertos ma już ponad trzy tysiące lat i nierozerwalnie łączy się z kultem bogini Mictecacihuatl, znanej jako Pani Śmierci. Na jej cześć urządzano festiwal, który odbywał się w trakcie dziewiątego miesiąca kalendarza Azteków, zwanego Tlaxocimaco, Narodziny Kwiatów. Obecnie miałby miejsce na początku sierpnia i formą obchodzenia bardziej przypominałby nasze dożynki niż święto zmarłych. Same obchody ku czci Pani Śmierci skupiały się, podobnie jak i dziś, na radosnym wspominaniu bliskich, którzy odeszli. Według pradawnych przekazów wystawiano wtedy ołtarze z jedzeniem, a rodziny ucztowały wspólnie z duszami zmarłych. Od zawsze cywilizacje mezoamerykańskie postrzegały bowiem śmierć nie jako koniec, ale jako początek nowego życia, objawiającym się jako faza przejściowa do innej formy istnienia. Nie dziwne więc, że przodkowie Meksykanów mentalnie byli oswojeni z ziemskim przemijaniem, gdyż metaforycznie życie dla nich było snem i wierzyli w to, iż dopiero po śmierci naprawdę się obudzą. Wierzenia te kultywowano w Meksyku przez następne pokolenia. W szesnastym wieku pojawiali się jednak na terytorium tego państwa konkwistadorzy wraz z misjonarzami hiszpańskimi. I jak to Kościół katolicki miał w zwyczaju, zaczęli w okrutny sposób szykanować tubylców za ich wierzenia. Robiono więc wszystko, aby zniszczyć to pradawne meksykańskie święto i urzędowo połączono jego obchody z uroczystością Wszystkich Świętych i Dniem Zadusznym. Pewne podobieństwa między biblijną koncepcją śmierci a rdzennymi wierzeniami umożliwiły ten synkretyzm. Mieszanie się z wiarą chrześcijańską stworzyło wyjątkowy festiwal kulturalny, który pozwala gremialnie kultywować niektóre zwyczaje przedhiszpańskiego Meksyku. A więc, obecnie wizytówką meksykańskiego święta zmarłych są parady, podczas których rzesze ludzi wystylizowanych w czaszkowy makijaż i różne przebrania na oczach tłumu przechadza się ulicami. Jednakże w przeciwieństwie do amerykańskiego Halloween, owe przeobrażenia nie mają wywoływać grozy, lecz nieść za sobą jak najbardziej pozytywne skojarzenia. Wśród kobiet najczęściej przedstawianym symbolem śmierci jest postać arystokratycznej La Catriny. Na jej podobieństwo zakładają na siebie eleganckie suknie i zależnie od przypadku kapelusze z piórami albo kolorowe kwiaty. Ich twarze są natomiast pokryte niesamowitym, nekrofolkowym makijażem. La Catrinę rozpropagował na całym świecie ponad sto lat temu meksykański malarz Diego Rivera.
Co ciekawe, prywatnie mąż słynnej Fridy Kahlo. Równie ważnymi symbolami święta Dia de Muertos są bogate przyprawione cukrowe czaszki, calaveras de azúcar, a także czaszkowe rzeźby i maski do parady, calaveras de dulce, z papieru masz lub gipsu. Zaczęto je tworzyć w osiemnastym wieku jeszcze w okresie kolonialnym. Obecnie zaś podczas zwiedzania Meksyku można niemal wszędzie je nabyć. Według pradawnych wierzeń te świąteczne precjoza symbolizują śmierć i odrodzenie. Podczas Dia de Muertos każda rodzina delektuje się tym, co smakowało ich bliskim zmarłym. Najczęściej piją wtedy napój champurrado, składający się z mleka, wody, kakao i masy kukurydzianej, a także spożywają tamales, czyli gotowane na parze zwinięte ciasto kukurydziane. W trakcie tego święta Meksykanie, rzecz jasna, gremialnie odwiedzają przyozdobione wcześniej groby swoich najbliższych, zabierając ze sobą kolorowe kwiaty, jedzenie czy napoje. Owym wizytom często towarzyszy także wesoła muzyka i żywe tańce. Tak więc według tradycji Dia de Muertos zmarli są częścią wspólnoty, którą obudzono z wiecznego snu. Zatem zdecydowana większość Meksykanów wierzy, że podczas tego święta bramy nieba są otwarte i najpierw odwiedzają ich duchy zmarłych dzieci, angelitos, a następnie dorosłych. O randze ichniejszego Dnia Zmarłych najlepiej świadczy, że przygotowania do niego trwają około miesiąca. A jego obchodzenie nie sprowadza się tylko do samej obecności przy grobie kogoś bliskiego. Na koniec warto dodać, iż Dia de Muertos jest również od dawien dawna obchodzone w innych krajach hiszpańskojęzycznych. W dwudziestym pierwszym wieku w mniejszym stopniu przyjęło się przy tym w tak odrębnych kulturowo państwach, jak Stany Zjednoczone, Czechy czy Australia. Co ważne, piętnaście lat temu święto Dia de Muertos zostało oficjalnie wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO. Szkoda tylko, że jego obchody w tradycyjnej formie są zagrożone nawet w samym Meksyku, ponieważ coraz większą konkurencję robi mu komercyjny Halloween.